Cześć, kolejny raz na rybkach. No ja już kończę. Wybrałem się dzisiaj typowo na okonia z małymi przynętami. Standardowo u mnie fish hunterki, jakieś małe jaskółeczki, kanibale malutkie. O, w takich rozmiarach 6,8 cm. Największa moja przynęta miała 8 cm. Jakieś spinmady. No to jak mówię, o, zobaczcie. Tak wyglądało dzisiaj moje pudełeczko przynęt. Na wszystko dzisiaj próbowałem. Jakieś tam okonie brały. No myślałem, że już jest ten okres, wrzesień się zaczął. Trochę teraz chłodniej się zrobiło, noce już są chłodniejsze, więc powinny te większe okonie teoretycznie brać. No ale jeszcze wygląda na to, że jeszcze one nie żerują. Co prawda złapałem jakieś, nie wiem, z 25 cm, może takie z 3 czy 4 okonki. Reszta jest dużo mniejszych. No ale coś tam brało, no nie można powiedzieć, że nie. No jeszcze troszeczkę poczekamy, spróbujemy za jakiś czas tutaj przyjechać. Bo naprawdę ten zbiornik ma potencjał co do okonia, są tutaj ładne okonie, takie 30 tutaj się trafiają. No ale cóż, zobaczymy, jak to będzie. Na razie następny wypad pewnie szczupak, więc miłego oglądania. Jeżeli się będzie podobał film, subskrybujcie, łapka w górę, komentujcie. I cóż, miłego oglądania i do następnego filmu. Na razie.
Siedzi, pierwszy, nie puścił. Był malutki okonek. Drugie branie, dotknięcie. Siedzi. No, ten troszeczkę ładniejszy. No, ten już jest ładny okoń. Zobaczcie, i drugi do niego podpłynął. Ten drugi jest jeszcze większy pod nim. Co był? Naprawdę ładny okoń tamten drugi. Ale zobaczcie. Ładny garbusek już. Ładnie się nastroszył, ładne kolorki. No i standardowo fish hunterek. Malutki w takich kolorkach tym razem. Zobaczcie. Piękny okoń. Tutaj są większe. Jest teraz wrzesień, więc mam nadzieję, że te duże zaczną brać. Ładna rybka i do wody. Ja troszeczkę tych przynęt mam. Mam jakieś fish hunterki, spinmady, kanibale małe, kajteszki. Popróbujemy dorwać właśnie jakiegoś wrześniowego, fajnego okonia. Tutaj takie 30 są ponad. Więc myślę, że jakiś uderzy. Siedzi kolejna rybka. O, nawet troszeczkę walczy. O, i będzie ładna rybka. No, może nie taki jak tamten. Ale zobaczcie. Jest drugi. Też ładny. Do wody. No, przeszłem teraz kawałeczek obok. Strzeliłem teraz na małego kanibala 6,8 cm. Główka bodajże 2 gramy. No i spróbujemy. Jeżeli biorą na fish huntery, podejrzewam na kanibala też będą brania. Troszeczkę bardziej grubsza ta przynęta jest, więc może jakiś fajniejszy uderzy.
O, już było dotknięcie. Siedzi. No zobaczcie, niby większa przynęta, ale rozmiarowo mniejszy. No ale fajnie, że wziął. Siedzi. O, ten już jest grubszy troszeczkę chyba. Tak, troszeczkę. Grubszy niż ten, co przed chwileczką był. Proszę. Jest kolejna rybka. Zapowiada się fajne popołudnie. Zobaczcie. Puszczaj gumę. Siedzi. Ładna ryba. Tak. O Jezu. Zobaczcie, co to wzięło. Malutki szczupaczek. Całe szczęście, że nie obgryzł. Taki malutki. A fajnie, że takie małe są. Rokuje to dobrze na przyszłość. Widać, że te duże się wycierają jednak. Ale całe szczęście, że nie obciął. Kurczę, myślałem, że fajny okonek. No niestety. Siedzi. O, nawet taki przyzwoity. O. Tak, ten już jest ładny.
Powiem wam, przyzwoity okoń. Zobaczcie. Już taki z 20 parę centów. Zobaczcie. Piękny okoń. I cały kanibal zażarty, główka tylko wystaje. No, podejrzewam, będzie miał z 23, 24, może nawet 25 cm. No naprawdę, fajny okoń. No i po takie rybki tutaj można przyjeżdżać. Naprawdę ładne, zdrowe te okonie są. Są tutaj jeszcze większe. Mam nadzieję, że jakiś większy jeszcze podejdzie, ale ten już jest ładny. Do wody. No i zobaczcie na kanibala. Mam troszeczkę większe rozmiary, 8 cm. Jak będą brały na te mniejsze, to założymy większy kaliber. Może wtedy coś większego uderzy. Ale ładne, agresywne branie. Całe szczęście ta drobnica nie bierze. Te malusieńkie okonki. Tylko już takie ponad wymiar. Na szczęście. No teraz próbujemy na Spinmada. 8 gram w takich kolorkach. No spróbujemy, może jakiś większy okonek na to weźmie. Pracę ma fajną. Zobaczymy. Siedzi. To nawet ładna. Szczupaczek. Kurczę, tylko żeby nie obciął. Skubany, no. Ale maluszek. No niestety. Chodź tutaj, maluchu. Czemu wziąłeś? No i zobaczcie. Taki maluszek. Wracaj, szkrabie. Szkoda, że biorą takie maluchy. A naprawdę tu ich jest masa, zauważyłem. Jak nigdy tych szczupaczków tutaj tyle nie było.
No teraz troszeczkę zmienimy. Założyłem małego fish hunterka, no marchewę, czeburaszka i hak offsetowy. Spróbujemy takie połączenie. Zobaczymy, czy coś to da. Czy tutaj da się ładnie wejść? Będzie ciężko. Pójdziemy tam kawałeczek dalej. Idziemy w to miejsce, co byliśmy z początku. Te dwa ładniejsze takie okonki wzięły. Też na fish hunterka. Spróbujemy w takim kolorku. Czeburaszka, 3 gramy, hak offsetowy. No i próbujemy. Jak mówiłem, dzisiaj na wszystko próbuję. W drugą stronę. Tam troszeczkę falka może tamtą rybę przygnało. No proszę, siedzi. Nawet ładna rybka. Mam nadzieję, że nie szczupaczek. Nie, okoń. Nawet taki już zgrabny. Proszę. Czeburaszka. 3 gramy, hak offsetowy. I zobaczcie, okoń jest, jest. Siedzi kolejny. Ładne uderzenie.
A się odhaczył. Ale był coś takiego jak ten poprzedni. Czyli widać, że tutaj stoją w tym miejscu. O, jesteśmy kawałeczek dalej. Tym razem tak samo czeburaszka, hak offsetowy, tylko Fish Hunter w takich kolorkach. Spróbujemy. No bo niestety tamten już zajechany był. No i spróbujemy tutaj. Siedzi. Chyba okoń, tak, okoń. Nie za duży, ale jest. Taka mała rybka. Do wody. Próbujemy dalej. Siedzi kolejna rybka. Znowu malutki okonek. Tym razem przedszkole bierze. Zobaczcie, ale fajne kolorki mają. Nawet takie maluchy. Zobaczcie, tutaj jest takie drzewo leży. I strasznie będzie wiało. Spróbujemy parę razy tutaj, koło tego drzewa. Myślę, że tutaj fajny okoń może stać. Ale piękne branie tutaj pod brzegiem. No ale niestety pudło. Spróbujemy jeszcze raz.
Siedzi. Tak, okoń. Zobaczcie, wcale taki duży nie jest, a zobaczcie kanibala. Normalnie nic nie wystaje. Zobaczcie, cały zażarty. Tak go wciągnął. Skubany. I wcale nie jest to duży okoń. Zobaczcie. Taki okonek. A głodomor jak cholera. Siedzi. O, nawet ładny okoń wam powiem. Aj, puścił. Zobaczcie. Puścił, jeszcze raz wziął. <laughs> Skubany. Może jeszcze raz poprawi. A jak? No tego to nie grali. Zobaczcie, trzeci raz ten sam okoń. Raz wziął, puścił drugi raz i trzeci raz wyszedł normalnie tutaj spadł i położyłem gumę i trzecie podejście. Po prostu nie złapał za hak, łapał za ogon, było widać, ale taki fajny, ciemny. No naprawdę fajne. To było naprawdę.
O, w pierwszym opadzie siedzi. A o tym razem na pewno będzie okoń, bo widzę po walce i to nawet taki przyzwoity. Zobaczcie. Już taki nie za mały. Tylko gumka opadła i już było branie. A już było dotknięcie. Siedzi. Okoń. Tak, nawet taki standardówka. Dość dobre miejsce tutaj jest. Może jakiś fajny tutaj będzie. A już było w pierwszym opadzie branie. O, siedzi. Nie za duże te okonie teraz. No ale rybka to rybka. Spróbujemy bardziej tutaj. Siedzi kolejny. O, ten chyba troszeczkę większy. Tak, ten już ładniejszy jest. To dużo ładniejszy. Zobaczcie. W końcu ładny okoń. Chyba z trzeci czy czwarty dzisiaj taki. Zobaczcie. Piękne kolory. To już jest ładny okoń. 20 parę. O, z 25 cm będzie, podejrzewam, miał. Naprawdę ładny. No cóż, do wody.
A, już było. Siedzi. W pierwszym opadzie już prędzej było branie. A teraz kajtek.